Oddali e, miejscowość Pattaya, którą właśnie zostawiamy za sobą. E, tutaj za mną jakaś mała wysepka, ale nie wiem, czy ona nawet nie jest prywatna, ponieważ stoi tam bardzo ładna hacienda. Za mną wyspa Ko Larn, na której byłem ostatnio, tylko na chwilę. Miałem zamiar dzisiaj ją zeksplorować tak dosyć już konkretnie, no ale widać, tak miało być, że prom płynie całkiem gdzie indziej. On jakby zmierza tutaj na tą małą wyspę, która jest za mną. Ona się nazywa wyspa Koh Sak. Natomiast faktycznie płynie w tym kierunku. Natomiast no, zobaczymy, może, e, może dalej popłynie jeszcze na wyspę Ko, e, Koh Pai. To jest też druga z takich większych wysp tutaj w archipelagu wysp e, przy Pattayi. No nic. Do zobaczenia za, za chwilę. Dobra, słuchajcie, już wszystko jasne. Płyniemy jednak na wyspę Ko Larn, tylko że od innej strony. E, płyniemy do e, innej mariny. E, praktycznie z drugiej strony wyspy. E, płynie się dziesięć minut dłużej. E, no ale przynajmniej w tym momencie widać, mm, jakie mamy atrakcje do odwiedzenia na wyspie Ko Larn, czyli e, dokładnie za mną znajduje się Budda, a na szczycie jest jakaś e, e, świątynia. Więc e, spróbujemy wynająć motorbike i pojechać zwiedzać wyspę. No okej, dotarliśmy na wyspę. Idziemy wynająć motorbike. Latania na <clears throat> paralotniach. Nigdy nie latałem, ale myślę, że kiedyś polecę. Rozpoczynamy naszą wycieczkę po Ko Larn z drugiej strony. Jak widać, piękna zatoka z pięknym białym piaskiem, drobniutkim, miłym, przemilutkim. Także można się poopalać. Co prawda dzisiaj nie będziemy się opalać, bo nie ma za dużo czasu. Jest tylko parę godzin na to, żeby zwiedzić całą wyspę. Właśnie wynajęliśmy motorbike za sto pięćdziesiąt batów, ale musimy sobie zatankować. Czyli tam za dwadzieścia batów zatankujemy za trzy złote i obejdziemy całą wyspę.
A tak wyglądają uliczki na wyspie Ko Larn. Są dosyć wąskie, ale urokliwe, fajne knajpki, ładnie pachnie, pizza, coffee. Proszę bardzo. No dobra, lecimy na szczyt góry, żeby rozeznać się w okolicy. Tą drogą, która jest otwarta tylko od godziny ósmej rano do szóstej wieczorem, czyli wtedy, kiedy jest jasno, ponieważ są straszne serpentyny i jest dosyć wąsko i stromo. Tak mniej więcej to wygląda. No dobra, jeden ze szczytów Ko Larn, jeden z takich trzech największych, najwyższych, najważniejszych moim zdaniem. No przepięknie, słuchajcie, przepięknie, zobaczcie tą okolicę. Przekozacko. Tam w oddali widać kolejną zatoczkę z piękną plażą. Tutaj jakieś takie tereny zielone, lasek, w oddali Pattaya. Zobaczcie, coś cudownego. Wyspa. Zapomniałem, jak ona się nazywa. Przepięknie. Suai Mai, to znaczy po tajsku przepięknie, nie? No, przepięknie. Jesteśmy na kolejnej plaży. Notabene na tej plaży, um, którą widzieliśmy przed chwilą z góry, ze szczytu, z tym pięknym e, białym budynkiem z tyłu. Um, pytałem się człowieka, co tam jest w środku. On mówi, że, e, że tylko jakieś um, rooms, pokoje, nie wiem do czego. No, no by the way, pięknie. O, piesek przyszedł. Sawadee krap. No.
No dobrze. Wszyscy zadowoleni. Możemy jechać dalej. No hej, zobaczcie, jesteśmy na szczycie a, Ko Larn, wyspy Ko Larn. Zobaczcie na gościa na paralotni, co on kurczę wyprawia. Tuż obok nas. I normalnie robi tutaj jakiś show. E, lata nad naszymi głowami. E, z tyłu jest Budda. A, a tam u góry jeszcze kolejny punkt widokowy. Nie wiem, czy tam na motorze, to, na motorowerze dotrzemy, ale zobaczcie. No przekozacko. To jest właśnie Tajlandia. No hej, słuchajcie, dotarliśmy na szczyt Ko Larn. U dołu, czekajcie, przyciemnie. O, u dołu widać morze, plażę. A my jesteśmy na samym szczycie. A, z taką oto tutaj piękną, małą świątynią buddyjską. E, mamy tutaj takiego małego Buddę, który zbiera pieniążki. Mamy dzwonek, w który możemy zadzwonić. No i w środku oczywiście świątyni mamy też złotego Buddę, jak to w każdej buddyjskiej świątyni. Dobra, przed nami dwieście pięćdziesiąt schodów w dół. Przed chwilą wspinaliśmy się dwieście pięćdziesiąt schodów do góry. No ale cóż, trening. Dzisiaj był dzień bez treningu, więc potraktujmy tą wycieczkę jako, jako trening. Okej, see ya. Słuchajcie, no ale takiego jeszcze Buddy to, to w życiu nie widziałem. No dobra, czas najwyższy coś zjeść, także znaleźliśmy jakąś ciekawą knajpkę. A nazywa się Sea Space, czy jakoś tak. O kurwa, <laughs> zabiję się. Zobaczcie, jaki piękny widok. Study Cup. Zobaczcie. No. Pokażę, pokażę wam jeszcze widok od frontu kamery. No. Tak wygląda. Z frontu kamery. No, całkiem przyjemnie. Okej. Piweczko, proszę bardzo. Zaraz zobaczymy, jakie mają menu. Good Taste Culinary Restaurant Club. Proszę.